Dzisiaj dam przykład wykonań brązowniczych, które albo z braku wiedzy, albo z lenistwa po prostu zostały wykonane niedbale i było to takie olanie roboty. Tutaj jest przykład peramentu, gdzie z peramentu z lat tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt został tylko sztyber. Bardzo się cieszę, że są widzowie, którzy są zainteresowani rzemiosłem brązowniczym i aby przybliżyć Wam sztukę wykonywania przedmiotów w brązownictwie, omówię też ten element peramentu. Jest to czasza do puszki mszalnej i opowiem Wam, co tutaj zostało zrobione, jak postąpiono z tą rzeczą, jakie błędy i zaniechania wykonano. Tutaj widać niemetryczny gwint. Jest to średnica siedem milimetrów. Ani ósemka, ani szóstka. Żadna nakrętka współczesna się nie nakręci, więc gwint pochodzi sprzed roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Widzicie, że ten sztyber był klepany z mosiądzu. Jest to odlew, a był ucięty i nieudolnie był przylutowany do oto tej czaszy. Podejrzewam, że w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Normalnie przed rokiem tysiąc dziewięćset tutaj było takie dosyć duże zalanie, że w przypadku kiedy się skręcało perament, żeby tu nie wyciągnęło blachy, czyli tutaj obficie zalewano mosiądzem. To jest tutaj przylutowane na srebro. Srebro lepiej płynie, więc ktoś, nawet są tam ślady, że było to szlifowane, ucięte. O, jest, jest tutaj podcięcie nieudolne, brzydkie i ktoś to tak zepsuł w latach siedemdziesiątych. Czyli ktoś w latach siedemdziesiątych zrobił tą oto nową czaszę i tą przykrywkę. Przykrywka widzicie, że jest zrobiona bardzo źle, jest tutaj taka fałda, jest tak zrobiona niedbale. Ale największym zaniedbaniem jest tutaj w środku oto ten punkt. Ja tutaj przybliżę.
Ten punkt, ta dziura, ona jest po wycinaniu kółka. Zaraz Wam pokażę, skąd ta dziura się wzięła. Kółko na tą czaszę było wycinane oto na takiej maszynie. Blacha została przykręcona od góry takim oto tutaj czubkiem i został dokładnie taki sam ślad jak na tej puszce w środku, co jest oczywiście niedopuszczalne. Nawet tutaj zostały ślady po formie, po narzędziu. Czasza została wykonana niedbale. Czubek, ta dziura, dyskwalifikuje to jako perament, ponieważ osoba zlecająca w ogóle nie powinna przyjąć po odnowieniu takiego czegoś, gdyż partykuły cząstki substancji nie są możliwe do usunięcia w przypadku puryfikacji takiej puszki. Zawsze coś tam by zostało w tym dołku, w tej dziurze. No ale może machnął ręką, no chłop się narobił, no i tak dla świętego spokoju mógł ksiądz tą puszkę przyjąć. Następnie, ponieważ została w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wykonana niedbale, materiał popękał. Była przeciągnięta blacha i są widoczne pęknięcia. Jest to zaniechanie drykiera. Następnie w latach osiemdziesiątych ktoś to próbował naprawić, nie miał dostępu do drykierki, więc wymyślił sobie, że zrobi taką koszulkę. Ta koszulka jest wykonana ze srebra, dosyć czyste to srebro. To nawet będzie fajn srebro, a dlatego takie zostało wybrane, ponieważ fajn jest bardziej plastyczny. I zostało to, jak ktoś umiał, tak zaślepił te dziury taką koszulką i przylutował to na cynę. Ja wykonałem nową czaszę, tak jak należy, gładka, piękna, w środku idealna, z blachy mosiężnej jeden milimetr. I puszka jest naprawiona, ale zlecający już nie chce, żeby przykrywki wymieniać, a mnie się też nie chce tej przykrywki robić, więc taka zostanie. Wiedząc, do czego przedmiot ma być użyty, należy go wykonać tak, by był użyty prawidłowo w stu procentach. Tutaj widzicie czaszę, którą dorobiłem na wzór modelu z roku tysiąc sześćset sześćdziesiątego, a wtedy były takie czasze tulipanowe, ponieważ te czasze klepano ręcznie i taka forma wychodziła technicznie ze względu na formowanie się blachy na sztancy, na któ-, na której kuto.
To jest przykład czaszy kielicha, która została wymieniona. Tutaj widzicie, pod sztybrem jest właśnie to zgrubienie, które równo rozkłada siły, żeby środek czaszy się nie wyciągnął w przypadku skręcenia tego, a czasza została wymieniona, ponieważ już nie nadawała się do użycia, gdyż osoba, która wykonywała, nastąpił tam mały błąd i pierwsze wyżarzanie pominięto, dlatego wystąpiły pęknięcia, a pęknięcia wystąpiły na początku wytłaczania, czyli przy pierwszym etapie produkcji. I taka czasza się nie nadaje do użycia, ponieważ nie można usunąć substancji, zawsze jakieś partykuły tam zostaną, wejdą we wżery i taka czasza nie nadaje się do użytku, dlatego też zostają wymieniane. Ja wiedząc o tym, jeżeli zauważę takie uszkodzenie, czaszę wymieniam, ponieważ jeżeli bym tego nie zrobił, byłoby to zaniechanie z mojej strony. Zaniechanie poważne w sztuce brązowniczej.